Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć! W dzisiejszym filmie zabiorę Was w podróż do świata salonów w stylu mid-century modern oraz P R L. Pokażę Wam, jak urządzić przestrzeń, która łączy w sobie elegancję lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych z unikalnym klimatem vintage. Przygotowałam mnóstwo inspiracji oraz zdjęć, które pomogą Wam w aranżacji własnego wnętrza. Zobaczycie, jak w prosty sposób można wprowadzić do swojego domu elementy tego niezwykłego stylu. Zapraszam do oglądania. Urządzenie salonu w stylu P R L może być fascynującym wyzwaniem, łączącym vintage z nowoczesnym designem. Jak urządzić salon P R L? Mamy kilka wskazówek oraz sporo zdjęć aranżacji inspirowanych P R L-em. Pomysł na salon inspirowany stylem P R L, mid-century, vintage. Projekt wnętrza Monika Wierzbak-Rygiel. Fotografia Kroniki Studio. Jakie meble do salonu P R L? Wybierz sofy i fotele o klasycznym, prostym kształcie. Przykładowo fotele trzysta sześćdziesiąt sześć zaprojektowane przez Józefa Hierowskiego są ikonicznym wyborem z tamtego okresu. Okrągłe lub prostokątne stoły kawowe z drewna lub z blatem z laminatu będą pasować doskonale do tego stylu. W salonie P R L nie powinno też zabraknąć charakterystycznej meblościanki. Meble i regały z tamtego okresu były często wykonane z drewna lub z płyty laminowanej. Możesz postawić na jeden taki mebel, ale pamiętaj, aby nie zastawiać całej ściany. Zamiast inspiracji możesz wtedy otrzymać pastisz. Dla tego okresu są charakterystyczne również proste, ale funkcjonalne komody i szafki, na wysokich nóżkach, najlepiej fornirowane. Pomysł na salon inspirowany stylem P R L, mid-century, vintage. Projekt Katarzyna Piechowiak, Magdalena Haas, Pracownia And Home. Zdjęcia Fotomojito. Czytaj więcej. Jak urządzić wnętrze w stylu mid-century modern. Pomysły, inspiracje, piętnaście zdjęć. Kultowe meble, klasyki z P R L. Innym przykładem na kultowy mebel z epoki P R L jest fotel typ trzysta do sto dziewięćdziesiąt dziewięć Henryka Lisa. Pieszczotliwie określany mianem Lisek, został wyprodukowany pod koniec lat sześćdziesiątych. Nieco większy od fotela trzysta sześćdziesiąt sześć, również był wykonany z drewna i wygodnych, ale niezbyt miękkich elementów tapicerskich. W przypadku krzeseł z czasów P R L, wciąż królują one w wielu polskich domach, zachwycając wygodą jak i charakterystyczną formą. Warto tu wspomnieć o modelach dwieście do sto dziewięćdziesiąt Romualda Hałasa z początku lat sześćdziesiątych.
Wyprodukowane z wysokiej jakości drewna, są smukłe, a zarazem wygodne dzięki miękkiemu siedzisku i łukowato wygiętym tapicerowanym oparciom na plecy. Oprócz tego są także krzesła typ dwieście do dwieście trzy Juliusza Kędziorka, wyróżniające się charakterystyczną formą elementów łączących oparcie i siedzisko nawiązujących do skoczni narciarskiej w Zakopanem. Nie wszystkie projekty ówczesnych twórców weszły do masowej produkcji. Nie znaczy to jednak, że nie wyróżniały się ciekawym wyglądem i funkcjonalnością. Doskonałym przykładem jest fotel R M pięćdziesiąt osiem z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku z pracowni Romana Modzelewskiego, który był ciekawym eksperymentem wykorzystania tworzywa sztucznego. Jeden z prototypowych modeli trafił do kolekcji Victoria and Albert Museum w Londynie. Dopiero w latach dwa tysiące wprowadziła go do produkcji firma Wzor. Pomysł na salon inspirowany stylem P R L, mid-century, vintage. Projekt Maria Biegańska i Ewelina Pik, pracownia Modular. Fotografia Piotr Serbin. Jaka podłoga w salonie w stylu P R L? W tym okresie popularne były drewniane parkiety ułożone we wzór jodełki klasycznej, angielskiej. Najlepsza opcja to drewno dębowe. Dla okresu P R L typowe były również podłogi ze wzorem drobnej geometrycznej mozaiki. Ten trend zdecydowanie dziś wraca. Czytaj więcej. Nowy trend na dwa tysiące dwudziesty trzeci, kolorowy salon vintage. Jak urządzić tak wnętrze? dwanaście zdjęć. Kolory salonu P R L. Kolory pastelowe, odcienie zieleni, beżu, brązu, a nawet delikatne odcienie czerwieni były często stosowane w dekoracjach wnętrzowych lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Kontrasty. Możesz zdecydować się na zestawienie pastelowych kolorów z bardziej intensywnymi akcentami, na przykład czerwonymi lub pomarańczowymi dodatkami. Wzory. Stosowanie tapet z geometrycznymi wzorami lub motywami roślinnymi na ścianach. Lampy. W tamtym okresie popularne były lampy wiszące z abażurem, a także lampki stołowe z kloszem w kształcie kuli. Dekoracje, figurki ceramiczne, pikasiaki, obrazy z epoki, zegary ścienne, dywaniki i tkaniny ze wzorami z tamtego okresu mogą uzupełnić wystrój salonu. Rośliny doniczkowe, dodanie roślin doniczkowych, takich jak paprotki czy monstery lub palmy, może wprowadzić do wnętrza świeżość i naturalność oraz klimat typowy dla salonów z czasów P R L. Pomysł na salon inspirowany stylem P R L, mid-century, vintage. Mieszkanie w kamienicy na Pradze. Projekt in architekci, Anna Białobrzewska. Zdjęcia Marcin Grabowiecki. Stylizacja Basia Dereń-Marzec. Podsumowując, urządzanie salonu w stylu mid-century modern z elementami P R L to doskonały sposób na stworzenie przestrzeni, która łączy w sobie elegancję, funkcjonalność i nostalgiczne akcenty. Dzięki inspiracjom i zdjęciom, które przedstawiliśmy, mamy nadzieję, że zainspirujecie się do stworzenia własnego, unikalnego wnętrza. Pamiętajcie, że kluczem do sukcesu jest harmonijne połączenie form, kolorów i materiałów, które oddadzą charakter tej epoki. Życzymy powodzenia w aranżacji waszych salonów.